Czołem, witam w Starym Wspaniałym Świecie i mam dla was rozwiązanie konkursu. Miałem sporo zgłoszeń co do Kefarta i jak zwykle trudny wybór, komu przyznać nagrodę. Nagrodę przyznaję zamówieniu numer 3782. Wybór jest oczywisty. Kondor Kefart. Oczywisty jak łupnięcie o skały ogromnego drzewa, które tym maluchem zerżnę, kiedy będzie trzeba się ogrzać. Oczywisty jak spojrzenie wielkiego miśka, z którym przyjdzie mi stanąć oko w oko, kiedy trzeba będzie się nim obronić. Oczywisty jak precyzyjne dziabnięcie nim w lodowaty rwący strumień, kiedy trzeba będzie coś zjeść. Z laureatem skontaktuję się e-mailowo i nóż wyślę pewnie po weekendzie. Jeśli chodzi o naszą piękną morkę, to miałem jedno zgłoszenie konkursowe. Zamówienie to wygrywa walkowerem i można sobie zamówić książkę za kilkadziesiąt złotych, a wygrać nóż za sto kilkadziesiąt złotych u nas w konkursie, jak widać.